Myślę, że najsilniej przemawiającą dla pacjentów cechą aparatów nakładkowych jest ich niewidoczność. Nie jest to najważniejsza cecha, patrząc na tą stronę lekarską, dlatego że aparaty nakładkowe mają bardzo dużo plusów związanych głównie z ich biomechaniką. Ich biomechanika pozwala na uniknięcie w dużej ilości przypadków leczenia ekstrakcyjnego, czyli nawet w takich trudnych przypadkach, gdzie stosując leczenie aparatami stałymi musielibyśmy usunąć zęby, często ta granica jest przechylana w kierunku leczenia bezekstrakcyjnego. Związane jest to z tym, że inaczej jest ten aparat usytuowany względem centrum oporu zębów i nie ma tego dodatkowego działania wychylającego. Następnym aspektem myślę, że jest higiena. I tutaj wiadomo, że do leczenia ortodontycznego potrzebujemy bardzo dobrą higienę, natomiast w trakcie tego leczenia pacjent też bardzo łatwo utrzymuje tą higienę na bardzo dobrym poziomie, dlatego że może zdjąć nakładki, wyczyścić dokładnie zęby i z powrotem je nałożyć. Dodatkowymi plusami jest to, że nie ma żadnych elementów metalowych, więc pacjenci, którzy są uczuleni na przykład na nikiel, mogą z takiego leczenia skorzystać. Można też te aparaty zdjąć, więc jeżeli mamy jakieś większe uroczystości, czyli pacjentka na przykład planuje ślub, no to też jest to czas, kiedy można spokojnie aparaty zdjąć i cieszyć się swoim pięknym uśmiechem podczas tego ważnego dnia. Także myślę, że jest sporo tych plusów. Pacjenci oczywiście widzą tą niewidoczność, natomiast medycznie jest to bardzo fajne rozwiązanie, które pozwala leczyć bardzo też trudne wady, jak i też drobne oczywiście. I medycznie jest to bardzo, bardzo fajne rozwiązanie.